Rozdział 17. Kochać. Ja jestem. Ja jestem. Ja jestem. Kochaj życie i dobro. Bądź narzędziem miłości i dobra uniwersalnego. Twoje działania są istotne dla tego świata i wszechświata. Bądź odważny do działania w inny sposób niż dotąd. Słuchaj miłości przez ciebie przepływającej. Tylko miłość jest rzeczywistą mocą. Synchronizuj się z sercem twojej duszy. To działa harmonizująco dla ciebie i na cały świat. Kochaj twoją jaźń. Akceptuj, co przychodzi, bo to tobie służy. Bądź odważny, żeby kierować się mądrością serca. Światło mądrości wypełnia ciebie coraz głębiej. Czuj bezpieczeństwo i wolność. Lęki odejdą, gdy obejmiesz je miłością. Obejmij umysł miłością, a zacznie ci służyć kreowaniem dobrostanu w twoim życiu. Błogosławimy Ciebie zrozumieniem i naszą miłością. Poczuj jedność z nami i całym wszechświatem. Kochamy Was. Amen.